Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms. Mi się zdaje, że wypadałoby w końcu zrobić takie podsumowanie mojego K V K na trzy zero osiemdziesiąt. No, nie będę ukrywał, już jak taki jeden odcinek wam wypuściłem, ale nie powiedziałem mniej więcej, jak to wyglądało ze speedami, jak to wyglądało z surowcami, jak to wyglądało ostatecznie w rozrachunku z nagrodami. A że dzisiaj się już kończy za dwie godziny K V K, też mam podsumowanie tajców, to mi się zdaje, że tutaj po prostu w tym filmie wam coś po prostu opowiem więcej. Zacznijmy od tego, jak wyglądały w ogóle raki ekspedycji, bo jak tutaj widzicie, miałem siedemnaste miejsce. Mi się zdaje, że byłem osiemnasty, lecz chyba ktoś zmigrował i się to przesuwało. Bo nagrody, tam pamiętam, że mi chyba przyszedł komunikat, że wygrałem jako osiemnasty, no ale pewnie to jakieś migracje były w honorze. Bardzo dużo A P poszło i już wiem teraz, że już nie będę robił K V K, jeżeli chodzi o monetę, jeżeli chodzi o honor. I naprawdę to jest za dużo czasu, nerwów to zżera. Nie ma jakichś dużych speed-upów, chociaż wyszedłem, można powiedzieć, że prawie na zero, jeżeli chodzi o speed-upy treningowe. I osobiście uważam, że jeżeli nie masz, nie jesteś jakimś W L-em, albo po prostu nie, nie wygrywasz K V K, to po prostu nie ma sensu walczyć o top dwadzieścia. Ja tu walczyłem, bo już za dużo wsadziłem w pierwszych kwestiach K V K, mm, bo, bo byłem pewny, że damy sobie radę. Tak naprawdę panowała moja, jakby tak powiedzieć, pewność. Tak jak widzieliście, zdobyliśmy S plusa, czyli maksymalne nagrody za rubiny. I tam też inne nagrody były. Tutaj chyba macie, czekajcie. Za S plusa? Nie, to było chyba w, w obozie, tak. Tutaj oczywiście też kamienie przemiany. No to, to są te dwie rzeczy są najważniejsze w tym wszystkim, wiadomo, więc rubinki i kamienie przemiany się daje, że daje duży boost i cisnąć do S plusa jest naprawdę dobrą opcją. Jeżeli chodzi o samo K V K podsumowanie, to sobie możemy odpalić ten ogień wojny i sami tutaj zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Troszeczkę się tutaj przyciemniło. O, to są, wiecie, to są jeszcze stare statystyki z tego, co widzę. No, trochę tego zabiliśmy sto procent. No, byliśmy w topce K V K. Deadów miałem mniej, ale to klasycznie. Portów, barbarzyńców, no trochę tego zrobiliśmy, nie? Te miejsca jako K D.
Tylko koalicja siódme. Tak? Tak. No ogólnie K V K było niezłe, nie? Ja jestem bardzo zadowolony z tego K V K. Szkoda, że tylko nie zliczyliśmy tego autarką i, i gwiazdą, bo mi się zdaje, że to, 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 to miało duże znaczenie. Yy, tak jak widzieliście w poprzednim filmiku, tam miałem ponad dwa biliony K P zrobione, yy, ale też porozmawiałem sobie też tutaj o moich speed-upach i surowcach, bo tego tu na filmiku nie było. To widzicie poległych, tutaj widzicie ile poszło moich surowców, czyli można powiedzieć, że ponad dwanaście mamy gdzie, no to będzie gdzieś trzynaście, czy przepraszam, czy piętnaście, piętnaście na tym, czyli mamy niżej trzynaście. E, mamy dwadzieścia, no gdzieś dwadzieścia dwa, mamy gdzieś, no ponad trzydzieści, tak, tak, ponad trzydzieści pięć bilionów, dobrze mówię? Tak, gdzieś tak. Poszło na K V K, dużo, dużo surowców poszło, z tego wróci do mnie ponad trzy biliony. Ura, Lili, dziękuję. <laughs> Więc tak wyglądało z surowcami. A jak to wyglądało, jeżeli chodzi o speed-upy? Powiem wam tak, jak zaczynałem K V K, pamiętam, że ze speed-upami wyglądało, na, e, że miałem gdzieś osiem tysięcy trzysta uniwersalnych i ze sto leczenia. sto dziesięć może. Podczas K V K będą tam jakieś dochodzą speed-upy i tak dalej, więc tego to nie będzie idealnie rozpisane, ile ja tego miałem, ale mniej więcej mi się zdaje, że siedemset dziesięć dni, czy czterysta, no albo osiemset dziesięć dni poszło speedów uniwersalnych, leczących gdzieś koło stu pięćdziesięciu, a szkolenia było czterysta osiemdziesiąt, jest trzysta osiemdziesiąt sześć, więc sto na minusie. No ale nie ukrywajmy, że tam też ten przestrzejnik i te inne też to trochę wsadziłem. Więc tak to wyglądało, jeżeli chodzi o moje speed-upy, surowce. Głównie na pięć marszy, tak jak widzieliście, powolutku tutaj też zbieramy sobie materiały, bo chcemy pocisnąć, jeżeli chodzi o wiadomka, jeżeli chodzi o szósty marsz, zbieramy go nauki. Też myślałem nad inżynierią, miałem tak w głowie, że może ten szósty marsz będzie tą inżynierią, a co? Ale z drugiej strony wyszedł nowy dowódca, bardzo mocny łuczników, więc drugi marsz łuczników warto zrobić. Tym bardziej Queen fajnie się zgrywa z Dyliangiem, z, przepraszam, z Dyliangiem i z Y S G, a znowu z Dyliang z Hermanem. Więc stwierdziłem, że ten drugi marsz łuku będzie chyba lepszy, wiecie. A inżynierię sobie odpuszczę, tym bardziej, że musiałbym dwóch inżynierów maksować, no bo mm, jakby jak i Gonzalo, to i Gaia to będzie do maksa, a jak wiemy, gdzieś za trzy miesiące, może dwa i pół, wyjdą nowi dowódcy leadershipu i inżynierii, więc nie wiem, czy byłby sens, żebyśmy ten temat dalej prowadzili, jeżeli chodzi o właśnie ten robienie szóstego marszu.
E, teraz wiadomo, plan jest, jesteśmy w K F, K F Home Kingdom już i plan jest prosty, robić forty, robić forty w zakresie jowym, być w eventach, grać arkę co dwa tygodnie i przygotować się do kolejnego K V K, które mam nadzieję, że już będzie nie da, za niedługo i będziemy mogli to K V K już gdzieś tam pocisnąć we wrześniu. Jak to będzie wszystko wyglądać, ja wam dam tutaj oczywiście odpowiedź. Jeżeli chodzi o to moje e, granie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Przy okazji sobie tam jeszcze ten kanion pomęczymy. Ja tam parę testów robiłem sobie na tym kanionie, więc wiadomo, że tutaj trochę mnie hate mi wyprzedzi i lecimy na, na równi, <laughs> jeżeli chodzi o to, o ten kanion. Zobaczymy, jak będzie wyglądać kwestia e, też tego mojego live'a. No i tutaj w tym kanionie e, zająłem tam chyba w sześćdziesiątej którejś pozycję. Tak, czekajcie. Nawet nie wiem, która. sześćdziesiątą dziewiątą pozycję. sześć na dziewięć. <laughs> E, jeżeli chodzi o kanion, zaginiony kanion, więc e, maksymalne nagrody też zgarnione. Więc mi się zdaje, że naprawdę ten e, całe, całe, jakby tak powiedzieć, K V K na duży plus. Jeżeli chodzi o indywidualnie, chociaż da, wiadomo, dałoby się więcej coś wycisnąć. Mm, tu widzicie akurat na kogo gramy w Alliance Mobilization. Ja bardzo tutaj mam na targecie Królestwo dwa zero pięć osiem. Kto mnie zna, ten wie dlaczego. No i trzy zero sześćdziesiąt pięć też tutaj mamy. Też K D, który chciałbym pokonać w tym, w tym, w tym w kanionie. Mm, cztery sześćdziesiąt pięć K D, z którym grałem kiedyś przeciwko K V K, a dwa zero pięćdziesiąt osiem, no tam gdzie jest mój były e, upadły król Azji, więc ciekawy będzie ten kanion. Mam nadzieję, że kiedyś zagram na, na to K D e, K V K. Chciałbym spotkać się z Azim e, i pokazać mu parę sztuczek. <laughs> Bo to jest taka, taki król. A w podsumowaniu, okay, jeżeli chcecie zobaczyć podsumowanie najlepszych z, u nas K V K, no to wiedzieliśmy, że leczenia i zabójstw będzie Buster. Ace tutaj wiem, że z ziemi bardzo dobry gracz, lecz no tam jakoś w Kingslandzie mało ich było widać, żeby tam cisnęli. Tony Beam, nie wiem, czy jakiego miał nick podczas gier. John Pork's Dead, <laughs> a kojarzę tą świnkę, tutaj też. <laughs> O, był, byłby wyróżniającą się świnką na, K-, na K V K, bez dwóch zdań. Same tajcy i te, i te nowe rzeczy już są mega. Ja czekam na, nową bad-, na nowe badania technologii i się nie mogę doczekać, jak to po prostu wypuszczą. Nie, i jak zagramy, bo chciałbym zobaczyć, jak to wszystko, wiecie, wygląda, nie? Kurde, czy ja będę mógł zrobić tak, tak albo tak, no bo wiecie, jak to jest teraz, nie? Jeżeli chodzi o to, tego nowego techa.
A z takim krótkim podsumowaniem mojego K V K, jeżeli chodzi o moje też te personale, no czasowo też mogę powiedzieć, że to były pierwsze dwa dni były takie hardkorowe, później już było luźniej, ten pas siódemka w ogóle był luźny. Kingsland był taki nastawiony, że będziemy cisnąć i byłem przygotowany, lecz no widzieliśmy, że na ziemia nam nie pomaga, więc też, też no cisnąłem, starałem się, żebyśmy wygrali, ale no nie da się samemu. Dwa też te bra, bre, downtime'y, które myślałem, że jednak podczas Kingslandu się u nas nie pojawią, będą wszyscy cisnąć, pojawiły się, no i zaczęliśmy tam trochę tracić w Openie, więc tak czasem, tak czasem bywa, jeżeli chodzi o K V K. Yy, I chyba tyle, chyba tyle, bo, bo wam po-, a, jeszcze może w sumie powiem na koniec, ile tu poszło moich też yy, tych buffowych wzmocnień, tak, tutaj. Tych chyba miałem gdzieś koło piętnastu albo szesnastu, więc sześć siedem gdzieś poszło, czyli to zwiększenie armii do pięćdziesiąt procent. Tutaj miałem chyba gdzieś sześć tego ataku albo pięć, obrony miałem na pewno gdzieś koło dziesięciu albo dziewięciu, więc też troszeczkę tych poszło, tych, tych, tych buffów, kiedy walczyłem. Bo jednak, no to jest teraz potrzebne. Na nowe K V K ponoć się troszeczkę coś zmieni, bardziej będziemy szli w atak, no ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No i widzowie, po raz kolejny się żegnam. Dziękuję wam, że jesteście, dziękuję wam, że wspieracie kanał, rozwijamy go przez cały czas. Takie małe podsumowanie parominutowe mojego K V K, gdzie wam już mówię właśnie o tych moich już stratach, jeżeli chodzi o speed-upy, surowce. Tego nie było na ostatnim filmiku podsumowującym K V K trzy zero osiemdziesiąt. Myślę, że takie personalne podsumowanie wam się należy. Dzięki jeszcze raz, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczyska. Hello. Hello.